Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Kolejny miesiąc za nami. Widzicie, jak szybko leci czas. Tylko był początek roku szkolnego, miesiąc za nami. Tylko był początek dwudziestego czwartego roku, koniec, zostało trzy miesiące. A czas jeszcze przyspieszy. Więc wykorzystujmy każdą chwilę naszego życia z pożytkiem dla siebie. Daję prognozę wibracyjną od Li na październik dwudziestego czwartego roku. Jak zawsze jest pewien pozytyw, dlatego mi odpowiada ten przekaz, te przekazy od Li, bo rezonują ze mną. Na pewno są inne przekazy, gdzie straszą, też o tym wiem, ale ja wam tego nie daję. Kto chce usłyszeć straszenie, proszę włączyć telewizor lub radio, tam usłyszycie. A u mnie będzie pozytyw i tylko pozytyw, i to nie znaczy, że ja jestem w różowych okularach. Absolutnie nie. Tylko ja przyjmuję informację taką, jaka podnosi mnie na duchu, która daje mi dużo radości, a ja dzielę się nią z wami. Energia października otwierają nowy rozdział dla innowatorów i jednocześnie będą szokujące dla konserwatystów. Sama idea strefy komfortu dla ludzkości zmienia się i staje się bardziej wygodnym procesem niż strefą spokoju. Trudność może polegać na tym, że nawyk przeżywania lat jako główna idea świadomości zbiorowej zanika. Zanika także właściwe działanie, które jest potrzebne do budowania bezpiecznej przyszłości. Wszystko rozkłada się na podstawowym poziomie. Teraz wchodzi w życie paradygmat harmonijnej teraźniejszości, czyli logika działania aktualnego dnia tu i teraz. Nie dzieje się to w hipotetycznej przyszłości, ale w obecnej teraźniejszości. W dzisiejszych czasach świat zaczyna żyć według nowych zasad gry.
Ale dopóki ludzkie umysły tego nie rozumieją, próbują naprawić starą lirę karbową, otworzyć ukończoną grę, jednak nawet w świecie zewnętrznym zaczęły się potwierdzenia. Na przykład nawet O N Z zatwierdziła program zasadniczych zmian. Na razie były to pierwsze kroki, zaczęte z innymi celami, ale potem organizacja dojdzie do tego, że każdy człowiek na świecie otrzyma równe prawa, niezależnie od herbu w paszporcie. Kraje w końcu stracą dominującą władzę nad swoimi obywatelami. Świat zmierza w stronę jednolitego prawa międzynarodowego. Obywatelstwo wkrótce stanie się jedynie czynnikiem ekonomicznym, a nie prawnym. Oczywiście w starym paradygmacie wielu będzie się sprzeciwiać takim zmianom, uważając je za spisek odgórny. Jednak współczesne pokolenie młodzieży, które niedawno zostało potępione za ignorowanie tradycji społeczeństwa, teraz zyskuje swoją siłę. Zbiorowa świadomość pokolenia dwutysięcznego roku zaczyna powoli dominować. Byli gracze cybernetycznych międzynarodowych drużyn zaczynają grać w gry polityczne nowej jakości. Na arenie międzynarodowej małe kraje już utwierdzają się i deklarują, że są bardziej postępowe niż wielkie mocarstwa, zarówno pod względem praw człowieka, jak i wolności gospodarczej. Te oświadczenia w O N Z złożyły Argentyna i Salwador. Pokazują światu, jak kraj może się zmienić, gdy rząd odzwierciedla pragnienie swojej ludzkości. I te kraje są prawdziwym przykładem zmian, które zaszły niezauważone na oczach całego świata. Zmieniają się nawet warunki pogodowe na planetach Układu Słonecznego, a także na Ziemi. Dlatego spójrz na sytuację klimatyczną nie jako nieznaną i chaotyczną, ale jako, że jest to ten sam proces, co zmiana w ludzkich umysłach. Pogoda planety zawsze odzwierciedlała procesy świadomości, cokolwiek by to nie było. A w obecnym czasie wszyscy jesteśmy w galaktycznym cyklu zmian, na co wskazują również anomalie słoneczne i zjawiska atmosferyczne niespotykane przez tą cywilizację. Zmieniają się kraje, zmieniają się rodzaje zawodów.
Zmienia się sposób życia ludzi. Zmienia się nauka, zmienia się medycyna, zmienia się transport, finanse i komunikacja. Wszystko będzie ciągle się zmieniać. Nie czekaj na moment odpoczynku. Teraz zmiany są normą. Październik zaczyna pokazywać zmiany wszędzie. A ten, kto jest gotów być elastyczny i myśleć obszernie, może teraz zauważyć, że jego życie osobiste różni się od życia z przeszłości, a nawet współczesnego życia konserwatywnych ludzi. Nie sądzisz, że naprawdę żyjesz w innym świecie? A teraz to właśnie ten inny świat staje się normą, a ten poprzedni, stary świat nie znika. On w oczywisty sposób sam się niszczy. Mentalnie oddziel się od starego świata, a teraz możesz już fizycznie obserwować, jak twój świat staje się coraz bardziej istniejący, powiedzmy materialny, a stary świat zmienia się w iluzoryczny i surrealistyczny. Październik to wygodne miejsce do obserwowania tych procesów. To także dobry moment, aby zacząć dostosowywać się do nowego tempa życia, a potem nastąpi przyspieszenie. Dlatego wykorzystaj bieżący okres, aby rozpoznać poprzednią i obecną grę, aby nie był już przywiązany do przemijającej się przyszłości. Teraźniejszość już cię otacza. Rozejrzyj się.